I co teraz? Dzień dobry widzowie, od mniej więcej dwóch tygodni na różnych fanpage'ach poświęconych owadom oraz w wiadomościach prywatnych, których piszecie do mnie ogrom, pojawiają się pytania i zdjęcia jednego i tego samego dużego, czarnego owada. I jeżeli zrobicie sobie grilla lub ognisko na działce przy lesie, to swoim głośnym buczeniem oraz dość przerażającą aparycją może wywołać niemałe zamieszanie. Poznajcie pewnego chrząszcza, który pomimo swojego groźnego wyglądu oraz dość głośnego stylu życia, tak naprawdę jest względnie nieszkodliwy. Oto dyląż garbarz. Moi drodzy, nie bez przyczyny nagrywam ten film teraz, czyli w drugiej połowie lipca, bo właśnie mniej więcej na drugą połowę lipca przypada apogeum pojawu dyląża garbarza. Co to w ogóle jest? Otóż tak się złożyło, że Krzysiek, który jest jednym z moich widzów, wysłał do mnie paczkę, którą to paczkę dzisiaj odebrałem i w środku jest takie oto coś. I tutaj ktoś się zapyta, dlaczego ja po prostu nie poszedłem do lasu i nie poszukałem tego chrząszcza, bo to by było takie prawdziwe, naturalne i wiecie, że experience. Prawda jest taka, że tutaj na Dolnym Śląsku, w okolicach Wrocławia, jakoś ciężko jest na nie trafić. Serio, tam skąd pochodzę, czyli w Bełchatowie, trafiam na te chrząszcze regularnie i jest tam ich po prostu dużo. Natomiast tutaj jakoś po prostu mam do nich pecha, no i tych chrząszczy tutaj nie ma. Dlatego zdecydowałem się, że zrobimy to w ten sposób. Koleżka mi tutaj będzie uciekał, że taki okaz po prostu przyjmę bezczelnie w paczce, no i zrobię o nim materiał. Ojej, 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 no tak. O, już idzie, już tupie. O! Oj, czekajcie. Matko kochana. Ej, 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 ej. Ej, dobra, teraz muszę go złapać, słuchajcie, bo to jest przypał. <laughs> Tak, one latają. Ech, chodź tu. No już. No, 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 chodź. To nie będzie takie proste, słuchajcie. No już, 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 nie latamy, już, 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 ja wiem, że ty lubisz latać. Shit. Ech. Dobra, tu jest. Chodź tu. Ale się skubany rozfruwał. Także jak sami widzicie, mam tu jedną sztukę, która daje mi piękny pokaz lotnictwa. No nie. <laughs> Shit. Albo go dam do jakiegoś pudełeczka, albo nie wiem, bo się strasznie rozhulał koleżka. I co teraz?
Nie! No dobra, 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 już. Dobra, słuchajcie, udało się go okiełznać. Na czas nagrań pozostanie w tym pojemniczku, bo potem jeszcze muszę nagrać mu makro. Moi drodzy, to jest właśnie dyląż garbarz. I powodem, dla którego nagrywam ten film, jest właśnie mnogość obserwacji tego gatunku na różnych stronach. Mnóstwo osób go spotyka, wrzucają fotki z pytaniem, co to jest, no bo te chrząszcze są względnie duże jak na polską entomofaunę i są to faktycznie jedne z naszych największych, najbardziej masywnych i takich robiących największe wrażenie przedstawicieli chrząszczy. A konkretnie chrząszczy z rodziny kózkowatych. Ten gatunek, czyli właśnie Prionus coriarius, bo tak brzmi jego naukowa nazwa, czyli dyląż garbarz, należy do rodziny kózkowatych, czyli Cerambycidae. To jest rodzina, która w Polsce zrzesza około dwustu gatunków. I to jest jeden z największych naszych chrząszczy. Oczywiście nie jest największy, bo przegania go chociażby kozioróg dębosz, czy jego bardzo bliski kuzyn Ergates faber, czyli borodziej próchnik, którego możemy spotkać w lasach sosnowych. I właśnie w niektórych regionach Polski, tak jak na przykład Puszcza Białowieska. W Puszczy Białowieskiej spotykałem te dyląże praktycznie na każdym kroku, jest ich tam bardzo dużo. W niektórych regionach Polski jest on dość pospolity i po prostu często ludzie na niego natrafiają, a ze względu na gabaryt, potężne żuwaczki i te takie piłkowane, charakterystyczne czułki, no nierzadko po prostu ludzie się zastanawiają, co to w ogóle jest, czy takie coś u nas żyje? Tak, żyje i tak jak mówię, no jest dość pospolity, w niektórych regionach Polski jest go mniej, tak jak na przykład tutaj na Dolnym Śląsku. Nie zauważyłem, żeby go było dużo, pewnie występuje, ale trzeba by go po prostu dłużej poszukać. No i dyląż garbarz jest takim chrząszczem, który uaktywnia się wieczorem. I właśnie z godzin wieczornych pochodzi najwięcej obserwacji, ponieważ wtedy te osobniki, co zresztą przed chwilą widzieliście, jak teraz nagrywam, też jest wieczór, one latają, są w pełni zdolne do lotu, zarówno samce, jak i samice. No i latają w poszukiwaniu partnera, partnerki do rozmnażania. A ciekawostka jest taka, że w środowisku entomologicznym dyląż garbarz jest takim wyznacznikiem końca pojawu chrząszczy z rodziny kózkowatych, ponieważ jest to gatunek raczej z tych późniejszych, które pojawiają się już pod koniec lata. Znakomita większość z tych około dwustu gatunków kózek pojawia się w kwietniu, maju i czerwcu, czyli raczej wiosną i wczesnym latem, natomiast dyląż garbarz jest tym prawie ostatnim gatunkiem i on zwiastuje koniec sezonu. Co do tego konkretnego osobnika, to jest to samiec. Skąd to wiem? Przede wszystkim z jego wyglądu, ponieważ u chrząszczy z rodziny kózkowatych i podrodziny, do której należy właśnie dyląż garbarz, jest to podrodzina Prioninae, która zrzesza największe w ogóle gatunki kózek i jedne z największych chrząszczy świata, jest dość spory dymorfizm płciowy. U dyląża objawia się on tym, że na przykład samica jest sporo większa, sporo grubsza i ciągnie za sobą taki ogromny odwłok, na którego końcu znajduje się pokładełko. Tak, chrząszcze też mogą posiadać pokładełko, czyli jest to narząd, który służy samicy do składania jaj w szczelinach kory drzew. I samice, oprócz gabarytów ciała, różnią się od samców również budową czułków.
Bo tutaj dochodzi do takiego absurdu, że samce dyląży, i czyli właśnie dokładnie taki okaz, który mam u siebie, mają te czułki mocno piłkowane i posiadają one dwanaście członów. Samice natomiast mają dużo mniej piłkowane czułki i tych członów mają jedenaście, czyli o jeden mniej. Także tutaj różnic jest kilka i naprawdę, jeżeli zestawimy obok siebie samca i samicę, to bardzo prosto można poznać, który jest który. No i teraz dlaczego te chrząszcze wywołują u nas taki lęk i niepokój? No już abstrahując od gabarytów, bo tak jak mówiłem, jest to jeden z naszych większych chrząszczy i faktycznie na tle innych naszych chrząszczy robi dość spore wrażenie. Ani mi się waż odlatywać, ty. Nie. No właśnie, i już będzie odlatywał. Wydaje mi się, że poza rozmiarem kwestia jest tutaj dwóch cech. I obie te cechy połączone są z wydawaniem dźwięków. Ja wam to spróbuję pokazać. No, pokrzyczysz na mnie trochę? O dobra, było słychać. Słyszeliście ten taki skrzypiący dźwięk? To jest technika obronna, którą stosują nie tylko dyląże, ale bardzo wiele gatunków chrząszczy z tej rodziny. To się nazywa strydulacja, czyli zdolność wydawania obronnych dźwięków. I u dyląży wygląda to tak, że one pocierają przedpleczem o śródplecze, czyli dwiema częściami tułowia i w ten sposób dzięki strukturze powierzchni na tych elementach wydają właśnie taki skrzypliwy dźwięk. Drugi dźwięk, który wydają, to jest oczywiście to buczenie, które słyszeliście, które jest wytwarzane podczas lotu, ponieważ no tak jak zresztą widzieliście, ej, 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 bo wylazł mi na pudełko, skubaniec już chciał uciekać. Ten lot jest bardzo głośny i w zasadzie u większości dużych chrząszczy ten lot jest po prostu głośny, no bo one muszą unieść to swoje ciało, machają tą drugą parą skrzydeł, która jest przystosowana do latania, no i wydają taki oto dźwięk. I jest jeszcze jedna cecha, bo ktoś zapyta, no dobra, ale czy taki wielki chrząszcz jest dla nas jakkolwiek niebezpieczny? I tutaj odpowiedź zasadniczo brzmi nie, ponieważ on nie jest w żaden sposób trujący, nie jest w żaden sposób toksyczny. No okej, jakby nam wleciał do oka, to by bolało, wiadomo, ale chyba taką najważniejszą taktyką obronną poza wydawaniem dźwięków i poza ucieczką to jest posiadanie dość dużych i bardzo ostrych żuwaczek. Ogólnie chrząszcze z podrodziny Prioninae, po polsku powiedziałbym, że są to chrząszcze dylążowe. Myślę, że taka polska nazwa by się przyjęła. To są chrząszcze, które są bardzo opancerzone i ich jedną z takich najbardziej rozpoznawalnych cech wśród wszystkich innych chrząszczy z rodziny kuskowatych jest posiadanie ostrych i często uzbrojonych w zęby żuwaczek. Dodatkowo w ogóle niektóre gatunki mają jeszcze niesamowicie urzeźbione przedplecze i tam mogą być różne haki, mogą być różne kolce. W przypadku dyląża garbarza przedplecze po obu stronach jest wyposażone w trzy takie ostre kolce i potem też można poznać, że mamy do czynienia właśnie z tym gatunkiem. Natomiast jeżeli przyjrzymy się z bliska głowie takiego oto dyląża, to zobaczymy, o właśnie, że ma on czym nas ugryźć. To, co ja tutaj trzymam, to jest jeszcze nie jakiś taki bardzo ogromny samiec, ale jeżeli mnie ugryzie, zobaczymy, co się stanie. Czy to będzie boleć?
Au, au. Okej, nie jest źle, natomiast więksi przedstawiciele tego gatunku, na przykład duże samice czy właśnie duże samce, potrafią się dogryźć do krwi. I to ja tutaj nie żartuję, bo również niestety tego doświadczyłem. Oczywiście na własne życzenie, bo po prostu chciałem sprawdzić, jak taki dyląż gryzie, no i potem zostały mi dwie dziurki w palcu. Także chrząszcze z tej podrodziny mają ogrom siły i tutaj w przypadku dyląża naprawdę jeszcze nie ma tragedii. Natomiast jeżeli przejdziemy o krok dalej i pojedziemy na przykład do Gujany Francuskiej, czy w ogóle do południowej Ameryki, to tam spotkamy chrząszcze, których uścisk jest tak silny, że po pierwsze, no, przetnie nam skórę i dojdzie do kości. Natomiast są historie na przykład dotyczące największego ponoć chrząszcza świata, czyli Titanus giganteus, czyli tytana olbrzymiego, jakoby ten chrząszcz miał tyle siły, że mógłby złamać ołówek. Są to takie trochę niepotwierdzone historie, natomiast szczerze ja w nie wierzę, bo ugryzienie tego chrząszcza musi być piekielnie bolesne. Jeszcze co do rozwoju. Akurat dyląże są takimi przedstawicielami rodziny kuskowatych, których larwy drążą w drewnie albo w próchnie. I zazwyczaj jest to próchno pochodzące z drzew liściastych, rzadziej z iglastych. Natomiast larwy, które są koloru biało-żółtego i tak charakterystycznie rozszerzają się ku przodowi, są większe od samego chrząszcza. To jest też hit, że u kuskowatych działa to tak, że larwa może być taka, a z niej wyrośnie taki chrząszcz. I po prostu taka jest analogia, także jeżeli znajdziemy taką larwę na przykład gdzieś w drewnie, która się wygryza, no to mm, nie możemy mieć pewności, że to jest dyląż garbarz, ale jeżeli ona będzie takich rozmiarów, to jest na to spora szansa. No i potem po okresie żerowania w drewnie, które może potrwać chyba nawet trzy lata, larwa znajduje odpowiednie miejsce pod ziemią, gdzie tam tworzy komorę, gdzie się przepoczwarcza, no i potem na świat właśnie w okolicach czerwca, lipca wygryza się nowy dyląż. Zatem podsumowując, jeżeli znajdziecie takiego ptysia gdzieś na chodniku czy w lesie, to Aha. To nie zabijajcie go proszę, bo one nie robią w zasadzie nikomu krzywdy. Ja wiem, że mogą się wydać przerażające ze względu na swoje rozmiary, ale to nie są nasi wrogowie i po prostu to są według mnie przepiękne chrząszcze. Ja uwielbiam na przykład, siedzi mi teraz na lampie, <laughs> nie wiem jak go zdjąć, uwielbiam na przykład... Jezus. No... Uwielbiam na przykład to, że ich pokrywy wyglądają, jakby były zrobione ze skóry. Te chrząszcze wydają się w ogóle takie skórzaste. Coś pięknego. Dajcie znać, czy czegoś ciekawego dowiedzieliście się o tym gatunku i widzimy się w kolejnym materiale. Hej!